Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w ostatnim odcinku z serii Zagrajmy w Lords of the Realm 2. Tak, moi drodzy, jest to ostatni odcinek, gdyż będziemy podbijać ostatnie neutralne hrabstwa i postaramy się definitywnie rozprawić się z hrabiną, naszą ostatnią przeciwniczką. I będę chciał zwieńczyć całą tę rozgrywkę wybudowaniem Zamku Królewskiego. Zostało nam 10 sezonów do tego, więc może sobie to jakoś trochę przyspieszymy.
Click on any. All your people are fed by dairy, my lord.
Tylko obniżę tu może rację o 7 sezonów. I tradycyjnie zrobimy inspekcję naszych hrabstw. Z zadowoleniem jest, jak widać, bardzo dobrze. Mamy tutaj co najmniej średni poziom zadowolenia, nawet więcej niż średni. Także nie grożą nam nigdzie bunty, ani jakieś klęski głodu na razie, przynajmniej z tego, co zauważyłem. Tylko tutaj mamy połowę racji
All your people are fed by dairy, my lord.
w Nottinghamshire. Będzie trzeba tutaj jakoś rozdzielić zboże. O, tu jest sporo zboża. W moich królewszczyznach jest tyle zboża, że ja cię kręcę. Tylko zanim to dojdzie do Nottinghamshire, no to
Send supplies to which county?
podzielcie się. Właściwie podzielcie się, to ja to jestem władcą, więc to ja decyduję. Dobra. Do Nottinghamshire niech tyle pójdzie worków. Tutaj ze spożyciem nie ma problemu. No, tutaj no trochę by się przydało więcej tych worków, ale
Send supplies to which county?
chyba już wysłałem jakieś dostawy tam, ale jeszcze nie dotarły.
Send supplies to which county?
Wyślę trochę więcej. Krówek może z 60 i niech idą do Lancashire. Dobrze.
This is one of your armies.
Jak tu stoimy z uzbrojeniem? Chyba trochę zintensyfikuję produkcję. Na przykład łuków niech będzie trochę więcej. 60 na turę. 72 na turę. Tak zaszalejemy.
Zbroi. W sumie tyle samo jest, co było. A tu? Tu w ogóle się nie produkuje broni. A powinno.
To build a weapon.
Tu się skupię może na Morgensternach. O. Dobra. Niech będą Morgensterny, to w międzyczasie może wzrośnie ta produkcja. Tutaj. Nie ma żadnych ani kamieniołomu, ani kopalni. Księstwo Norfolk. Tu niech będą halabardy. Tylko troszkę może... A. Nie, to nie ma znaczenia. O tyle. Jak będziemy mieć więcej surowców, to będzie więcej tych nam przybywało. A tu? Tu nie mogę broni żadnej produkować.
After raising an army,
Dobra, no to czekamy na koniec tury i będziemy podbijać te hrabstwa, które zostały.
this is one of your armies.
Będę chciał jakiś zaciąg zrobić.
Use the slider bar.
To niech mi trochę więcej broni przybędzie.
Heavy rains, heavy rain.
Aha. Ulewne deszcze, które spowodowały nam, które potargały nie tylko sad, ale w ogóle pola. O kurde, a tu nie zauważyłem, że nie ma żadnych pól zagospodarowanych. To już naprawiam ten błąd. O, łuków tu sporo się produkuje. Tutaj halabardy. 10 na turę. Więcej nie mogę, dobra. Tutaj się koncentruję na wydobyciu kamienia, ale mogę robić na przykład więcej halabard. O, tak będzie idealnie. I tu w Królewszczyznach. Kurde no. Może mieczy kupić więcej?
Buy these goods, my lord.
Nie.
Buy these goods, my lord.
To halabard dokupię. Niech tak będzie. Bo tu żadnej produkcji nie mogę robić. Na razie nie. Dobra. To niech chociaż drewno, drzewo ścinają.
Dobra, 60 łuków, 7 Morgensternów na turę. A więc ich może być tylko tyle. Dobra. Tu się już będziemy koncentrować na produkcji broni, dlatego że to już końcówka gry. Inna sprawa, że nie chciałbym, żeby mi tutaj nagle żywności zabrakło. Bo ogólnie moje założenie jest takie, żeby tę grę ukończyć nie tracąc żadnego hrabstwa w wyniku czy to buntów, czy jakiejś klęski głodu. Tutaj dawno żadnej inspekcji nie prowadziłem. Dobra. No na razie postępy są. Chociaż dużo, dużo tego zyskałem dzięki handlowi tych pik. Miecze to mogę sprzedać. Czego mam jeszcze za mało?
Buy these goods, my lord.
Morgensternów. Drewna mogę trochę sprzedać. Teraz mieć tych Morgensternów tyle.
Buy these goods, my lord.
Dobra, no to podbijamy kolejne hrabstwo, Hampshire.
Yes, sir.
Okej.
Bowman ready. Archers, ho! What now?
Co? Czy oni uderzają na mnie? Żebym ich nie docenił wcześniej?
Ready, my lord?
Tej sztucznej inteligencji?
Come on, lads! No problem, Gov.
Dobra.
At the double! Yes, sir. Come on, lads!
Tu niech będzie taki podział,
Of course, sir. We are ready. Quick march!
żeby mnie zaraz nie ostrzelali.
Ready, my lord? New orders, sir.
Bo ja to tak potrafię, żeby się wepchnąć po prostu pod ogień przeciwnika.
Yes, sir. Pikemen, ready! Ready, my lord? Bowman ready.
Dobra, wyjdźcie tu.
Archers, ho! Yes, sir.
A wy wyeliminujecie łuczników.
Macemen!
No, tak pojedynczo, pojedynczo podchodźcie, to dużo wskóracie.
We'll crush 'em! Quick!
Dobra.
At your service, of course, sir.
Zaraz to hrabstwo będzie moje.
We'll crush 'em!
Oj.
Bowman ready.
Kusznicy niech strzelają bardziej do halabardników.
Ready, my lord?
Wyeliminowałem tych łuczników trochę później niż chciałem, no ale jednak się udało. Jakieś niedobitki, to zaraz ta bitwa będzie wygrana.
Yes, sir. Let's get 'em!
Jeszcze jeden z bunka na oddział halabardników.
Problem, Gun. We're ready. Right away. Come on, chaps.
Dobra.
Come on, lads!
No to gincie.
Crush 'em!
The addition of this shire to your lands brings the whole country within your grasp.
O tak. Moja dłoń zaciska się już na całym państwie praktycznie. Hampshire. Za małe zadowolenie, żebym miał prowadzić jakiś większy zaciąg. Może... O, za 5 sezonów będzie gotowy zamek królewski. Co drastycznie zwiększy moje wpływy z podatków. No, Weapons Found. Nie wiem, czy to nie te Morgensterny, bo chyba miałem ich trochę mniej niż 565 sztuk. Tak czy inaczej, trzeba znaleźć jakieś bardzo zaludnione hrabstwo. Tu by się przydało... O, już idzie zaopatrzenie tu, także zaraz będzie... Zaraz tutaj będzie sytuacja podratowana. Tutaj 1/10 zboża spożywają. Ale to nie szkodzi.
This is one of your armies.
Dobra, no to te siły też wysyłamy już na południe. Tutaj możemy prowadzić zaciąg. W kilku hrabstwach, dlatego że jak wszystkich powołamy pod dostępną broń, no to po prostu jest bardzo szybka droga do tego, żeby wywołać niezadowolenie. Tego byśmy nie chcieli. Dobra, po 300 z każdego hrabstwa. To planujemy tak. Tu powiedzmy, niech będzie 50 rycerzy. Albo nie będziemy rycerzy dzielić. Niech w jednej armii będą, a w jednej niech nie będzie. Łuczników powiedzmy tutaj niech będzie 100.
I halabardników 100. To będzie taka doborowa armia. Tutaj. Niech będzie 309. Wszystkich dostępnych pikinierów, czy halabardników. Wszystkich dostępnych łuczników i reszta morgensternowców. I jak teraz wygląda ranking?
Happiest people. Most troops.
No, miażdżąca jest ta moja przewaga. Dobra, jedną armię wyślę już na podbój tego ostatniego neutralnego hrabstwa.
The presence of your men to try to conquer it.
Yes, sir.
We are ready. Of course, sir. At the
Trochę trudny teren. Nie chciałbym ponieść za dużych strat,
Ready, my lord. Yes, sir. Ready, my lord.
ale postaram się
pikemen, ready.
jakoś to obejść.
Yes, sir. Baseman, forward!
Sir, quick march.
Bowman ready.
Tędy się jakoś przycisnę. Mam nadzieję, że nie będą szukać drogi gdzieś tutaj
Ready, my lord. Yes, sir. No problem, Gov.
w okolicach przeciwnika, no, bo oni czasami lubią się tak rozbiegać po całej planszy.
Baseman, forward!
Dobra, i tu zaraz będę dzielił,
We are ready. New orders, sir.
znaczy oddzielał łuczników od halabardników.
Pikemen, ready.
Tędy, tędy.
Sir. Of course, sir. We are ready.
Dobra, wyjdźcie tu, wy tutaj i wy tutaj.
New orders, sir. Quick march. Sir. Of course, sir.
At your service. Of course, sir.
We are ready.
Oj, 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 nie, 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 nie. Nie chcę na razie prowadzić wymiany ognia.
Pikemen, ready.
Chyba tylko jedną porażkę na razie poniosłem z tego, co
We are ready. Quick march.
ten nieudany szturm
Of course, sir.
na zamek Barona chyba.
At the double.
Tak poza tym, no to wygrywałem wszystkie bitwy.
Pikemen, ready.
No i ten jeden wynikał z tego, że już nie odwoływałem szturmu.
At the double.
We'll crush 'em!
Dobra.
Pikemen, forward.
No to eliminujemy już łuczników
We are ready.
Bowman ready.
z walki. Wyjdźcie tu.
Of course, sir. Ready, my lord.
Oj, oj, oj. No właśnie, jak zwykle halabardnicy mogą mi zajść za skórę i to porządnie. Ale nie na tyle ich jest, żeby stanowili jakiś olbrzymi problem. Dobra, masakrować ich. Łotę. I przedostatnie hrabstwo jest już moje.
This county all but seals your conquest. One more county, and the crown is yours.
Czyż to nie wygląda pięknie? Cały kraj w moich barwach.
All your people are fed by dairy, my lord. All your people are fed by dairy, my lord.
Tylko muszę tutaj tak podzielić, żeby... Nie, no dobrze jest. Dobrze jest. Tutaj. Tu będzie jeszcze lepiej. I tu też. O, a czemu tu jest jedna? A. Tu jakiś zaciąg mogę zrobić. Na przykład tych wszystkich pałkarzy powołać pod broń. A łuki możecie robić? Nie. To będę musiał kupić trochę tej żywności tutaj. W każdym razie no trochę zniosę podatek, znaczy obniżę drastycznie. O, już kupcy zmierzają do Kentu, także sytuacja będzie uratowana. O, tu, tylko tutaj są problemy z żywnością, ale to, tak jak mówię, będą zażegnane. A pętla wokół szyi hrabiny, moi drodzy, się zaciska coraz bardziej.
Combine these armies.
Okej.
Heavy rains.
Kurde, nie mam jeszcze tych... A, zaraz będą kupcy. Okej. To zaraz sytuacja będzie uratowana.
O, a hrabina nie zbudowała żadnego zamku.
This is one of your armies.
Teraz trzeba będzie połączyć te siły, które mam. Nie ma sensu, żeby one tak operowały osobno. Dobra, tutaj mamy no trochę nieciekawą sytuację, bo 1/5 zboża zjedzą, tu 1/7. Tak warto obniżyć rację czasami na jedną turę, ale nie za długo.
All your people are fed by dairy, my lord.
Tu nie będzie na normalnych. Właśnie te królewszczyzny są bardzo obfitujące w zboża, jak widać. O, a tu zaraz przybędzie zaopatrzenie. O, proszę. Tu nadciąga kolejne. Tu nie trzeba, ale tutaj będę musiał dokupić krówek trochę i krówek i zboża. Tutaj to trochę krówek dokupię.
Buy these goods, my lord.
Okej.
Combine these armies.
Ile liczy ta armia?
This is one of your armies.
771 ludzi. W połączeniu z tymi siłami, no to już będzie taka potęga, że hrabina się jej nie oprze.
Combine these armies. This is one of your armies.
1306. No to już będzie postawienie kropki nad i. To tu zapomniałem chyba kupić żywności. O kurde. Niedobrze. Ale zaraz kupcy przybędą.
Siege this castle.
No to już za chwilę zwycięstwo będzie w naszym ręku. Tu nie zdążyłem przyjść z pomocą, no a po prostu kupcy nie zdążyli przyjść i nie zdążyłem tam kupić żywności. Dobra, przystępujemy do ostatecznego szturmu na zamek w Kornwalii, aby definitywnie wyeliminować naszą ostatnią przeciwniczkę, czyli hrabinę, która jakościowo ma dobre siły.
Lord.
4, 5, 6, 7, 8, dobra.
Basement!
No to tradycyjnie neutralizujemy kociołki.
Ready, my lord. Basement! Forward! Yes, sir. No problem, Gov. Ready, my lord. Yes, sir.
Jakichś wielkich strat przy tym nie ponieśliśmy.
No problem, Gov.
O, możemy się pozbyć za to trochę jednostek dystansowych. Nie pamiętałem, żeby wróg był na tyle... Żeby ta sztuczna inteligencja była na tyle rozsądna, żeby nam tak blokować drogę.
Yes, sir. Your orders, sir.
Aha, no już idą. A nie zdążą zablokować drogi temu taranowi.
Ready, my lord.
Tak więc los hrabiny został praktycznie już przypieczętowany. Do szarży, moi drodzy. Tym razem wybić wszystkich obrońców.
Crush 'em! No problem, Gov.
I ostatni punkt oporu wroga padł. Korona należy do nas, moi drodzy.
Another county falls before you as your influence grows across the realm.
I pity these poor shires that are not to have their queen. Your idiocy will surely ruin all that was once rich.
Znowu będziesz sobie mogła pogadać do woli. Okej, moi drodzy, nasze zmagania o koronę Anglii dobiegły końca. Zatem możemy przejść do podsumowania. Był to dla mnie bardzo miły powrót do dzieciństwa. Znów mogłem poczuć się jak ten prawdziwy feudalny władca, który rusza do boju o koronę.
Co mi się w tej grze najbardziej spodobało, tak jak już mówiłem, fenomenalny średniowieczny klimat, który był tworzony zarówno przez muzykę, przez grafikę, jak i przez gameplay. I już omówię te aspekty, podsumujemy je teraz. Muzyka. Tutaj Kate Ziza wykonał naprawdę kawał fenomenalnej roboty. Zarówno sielankowe kawałki, które przygrywały nam na mapie strategicznej, jak i te bojowe, nastrojowe utwory podczas bitew w polu czy oblężeń, to udało mu się naprawdę fajnie pokazać, bardzo fajnie stworzyć ten nastrój, który nam towarzyszył podczas rozgrywki. Grafika. Zarówno design jednostek, jak i budynków, czy sama mapa strategiczna, to wszystko zostało bardzo przejrzyście pokazane, także tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. To akurat bardzo dobrze współgrało z tą wspomnianą już przeze mnie imersyjnością. Podobnie rzecz się ma ze statystykami. I to zostało naprawdę przejrzyście pokazane, dlatego że wiedzieliśmy dokładnie, ile potrzebujemy pracowników do produkcji poszczególnych surowców, do produkcji poszczególnych towarów, czy wydobywania surowców. Wiedzieliśmy, ilu potrzebujemy do budowy zamków, czy ile żywności potrzebujemy, żeby utrzymać nasze prowincje. Także to zostało naprawdę przejrzyście pokazane i pod tym względem gra naprawdę dawała nam dobre informacje i wiedzieliśmy dokładnie, jak planować nasze posunięcia. Także to wszystko było, to zostało dobrze pokazane. Gameplay. Dzięki statystykom można było wygodnie zarządzać naszymi prowincjami. W stosunku do części pierwszej bardzo dobrze się dowodziło jednostkami. W części pierwszej można było dowodzić tylko pojedynczymi oddziałami, a tutaj mogliśmy zakreślać tyle oddziałów, ile chcemy i wygodnie je przemieszczać po planszy, także to też zostało dobrze rozwiązane. Zabrakło jedynie elementu morale, który był w części pierwszej. No, wtedy te starcia miałyby trochę większy klimat. A tak, no była to taka typowo RTS-owa wyżynanka. No ale mimo wszystko bardzo przyjemna.
Co w stosunku do części pierwszej zmieniło się na gorsze? No przede wszystkim sztuczna inteligencja. Było wiele takich sytuacji, gdzie wróg zostawiał w tyle swoich łuczników, czy w ogóle jakieś jednostki dystansowe, przemieszczał się gdzieś na drugi kraniec planszy i pozwalał nam na to, żeby wyeliminować te jednostki dystansowe. No także tu sztuczna inteligencja kulała niestety. Podczas oblężeń zamków też potrafił popełniać błędy. No tutaj akurat tego nie widzieliśmy. Natomiast wiele moich rozgrywek pokazało, że można było odpowiednio ustawić łucznika, schować go za jakimś tam fragmentem umocnień i on potrafił samodzielnie wybić wszystkich łuczników przeciwnika, którzy się schronili w podgrodziu. Także no to też zostało sztuczna inteligencja, no to jest niestety mankament tej gry. Natomiast no jest to jedyny mankament. Tak jak już powiedziałem, klimat i gameplay no to jest coś, co czyni tę grę naprawdę przyjemną, naprawdę fajną w rozgrywaniu. No i co mogę więcej powiedzieć? Mogę tylko polecić gorąco tę grę. Jest dostępna na Gogu, także polecam kupić i zapoznać się z nią. I tutaj się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że oglądało wam się tę serię przyjemnie. I do usłyszenia w kolejnej serii. Trzymajcie się.